Jak słuchaj, kochaj mnie,
A w naszym domu łzy zakwitną znów. Pokochaj mnie, jak nikt nikogo. Pokochaj mnie, nie
jak słuchaj serca. Dedykuję to chłopakom, nie?
A w naszym domu łzy zakwitną znów.
Chłopaki, bierzcie dziewczyny za ręce i do boju! Dziewczyny, bierzcie chłopaków, za chłopaków się bierzcie. Będziecie mieli fajnych, przystojnych chłopaków.
Ciepły tak, moja muzyka cicho gra. W twoich oczach ognia blask, na słodkich ustach wina smak. Biały taniec, biały śnieg. Jeszcze raz wołam cię. Długa jest noc, o, długa jest noc. Pokochaj mnie, jak nikt nikogo.
Pokochaj mnie,
Nie słuchaj złych słów. Pokochaj mnie, a w naszym domu łzy zakwitną znów. Pokochaj mnie, jak nikt nikogo. Pokochaj mnie, nie słuchaj złych słów. Pokochaj mnie, a w naszym domu łzy zakwitną znów.
Chłopaki, to były dla was i dla dziewczyn, których może kocha ta, może nie. Ja nie mam szczęścia do chłopaków. Jeżeli jak któryś jest chętny, jeżeli jak któryś jest i chce być ze mną, to zapraszam do mojego gospodarstwa. Ja chodzę do szkoły jeszcze, uczę się, praktyki mam, no. Jak chcecie coś o mnie wiedzieć, to zapraszam do mnie.
Pokochaj mnie, jak nikt nikogo. Pokochaj mnie, nie słuchaj złych słów. Pokochaj mnie, a w naszym domu łzy zakwitną znów. Pokochaj mnie, jak nikt Nikogo. Pokochaj mnie, nie słuchaj złych słów. Pokochaj mnie, a w naszym domu łzy zakwitną znów.
Nie, bo ja muszę pilnować i dlatego tak. Ale chłopaki, jak chcecie, zależy. To jest. Helikopter, wam pokażę. O, zobacz, tam jest helikopter. On leci już dzisiaj dziewiąty raz. Tak, dziewiąty raz, dobrze słyszeliście. Chłopaki, to było dla was. Kto chce wiedzieć wszystko o mnie, informacje jakieś coś, piszcie na Facebook, na Messengerze, Instagram bardziej. Mam chyba kotka. Chyba mam kotka. Weźcie tylko kliknijcie i ja mam chyba, nie pamiętam jakie, ale wam zaraz powiem, tylko znajdę, jak mi się uda.